Siemano, tutaj adik12349. Dobra. Skaczemy stąd. Bo już zebraliśmy drugą tarczę. Tak, drugą tarczę, drugą tarczę, drugą tarczę. Czy ja nie brzmię dziwnie? Tak, moim zdaniem jak najbardziej. O, zapiszemy sobie grę. Dzisiaj już nagrywam dwa odcinki, żeby mieć spokój. Dobra. O kurde. To są jednak prości wrogowie. Ich strzałów z tyłka. Tak. Strzelają z tyłka. Łatwo uniknąć. Naprawdę łatwo. Jeżeli będę mało mówił, to przepraszam. Jakoś nie mam o czym mówić. Dobra, no dalej, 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 dalej. Okej. Hurra! Czy może być tak pięknie? Tak po prostu? Dadzą nam tarczę? Tu jest coś nie tak. No ale sobie to pozbieramy jednak, bo dużo nam tego tu dali. Ron chodzi. Ej, Ron, co tak chodzisz? Naćpany jesteś? Bo tak wyglądasz, jakbyś był. <sighs> Dobra, dostaliśmy to i nic się nam nie zawaliło na głowę. Więc nie jest tak źle. Dobra, pozbieramy sobie to. No, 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 szybciej, szybciej, szybciej. Przepraszam, że tak dzisiaj bez entuzjazmu, ale No, chciałbym jeszcze, mam plan przynajmniej jeszcze dziś coś zrobić związanego z moim kanałem. Mianowicie chciałbym ukończyć grę, z której będę robił następne zagrajmy, no bo wiecie, no pięknie. Po prostu jesteś zarąbisty. Żeby nie powiedzieć inaczej. O, to jest śmieszne. Albo ja jestem śmieszny też. Dobra, musicie uderzyć w to H. Walnąć w to i jest ładnie. No i gdzieś ty dziadu poszedł. Tak, więc jak chodzi o to ukończenie gry, to dzisiaj chciałbym jeszcze ukończyć w jakieś 3 godziny, chociaż to jest raczej niemożliwe. No chyba, żebym grał na bardzo łatwym poziomie. A ta gra w niektórych momentach jest trudna, naprawdę. No więc jakbym... Nie, jesteś zarąbisty. Nie no, może... Nie wiem, coś się z klawiaturą dzieje, czy jak. Na pewno nie wiem. No i to na pewno spadnę. <laughs> Wiedziałem. Może przesuniecie to jakąś minutę dalej. Jeżeli nie chcecie ciągle widzieć, jak spadam. Nie spadłem. Jaj, to cud. Dobra. Koniec cudu. Aha. Bez jaj. Co jest? Kurde. Dobra. Dobra. Teraz, nie, teraz bez żartów. Bo mi się limit na YouTubie kończy. Rapuje żon. Dobra. Leć, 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 leć. Dobra. Skaczemy na bungee. Rzecz w tym, że nie mamy ani bungee. Dobra, skaczemy na spadochronie. Rzecz w tym, że nie mamy spadochronu. Dobra. Jestem hardcorem! No super, jeszcze was tu brakowało. Spadać. No i tyle z was zostało, dziady. Dlaczego mówię dziady? Nie wiem. Jakiś... Yeah! O, hurra, płyta Spongifus. Jaki jestem szczęśliwy.
Dobra, najlepsze pytanie. Co ja teraz zrobiłem? Bo za żadne skarby nie wiem. Aha. Już wiem. Ale to nie było do tego. Coś ty zrobił? No nie. Nie, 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 nie. Ty mi tego nie zrobisz. Nie, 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 nie. Aż tak bardzo mnie nienawidzisz. Znaczy, mnie nie nienawidzisz. Tak. Kabum! Kabum! Bum, bam. No wyrzuć to! Bo to jest petarda. Mi też tak kiedyś o mało petarda nie wybuchła w rękach i to piratka. I to nie jest śmieszne. <laughs> No, chociaż jak sobie to przypomnę, to naprawdę jest. Znaczy, wyrzucałem akurat petardę z rąk i jakieś po prostu jedną sekundę, no nawet mniej, dajmy na to, że 75 setnych sekund, po wyrzuceniu wybuchła i kawałek uderzył mnie w policzek. <laughs> Naprawdę to było dobre. Niby śmieszne, niby straszne, ale wiecie. Coś ty... Co? Nie, no co jaja robisz? To jak to... Aha, zapomniałem, że tu jest to przecież. No i skończyliśmy. Jesteśmy hardkorami.
Dobra robota, Ron. Zdałeś na metę. Wygląda na to, że doskonale opanowałeś Carpe Retractor.
<clears throat> My opanowaliśmy. Na pewno nie chcę powtórzyć egzaminu. 100%. Ha, łyso wam. Co dużo razy mówię, łyso wam. Naprawdę.
Mam nadzieję, że jesteś gotowy.
Tak! Mój ulubiony egzamin! Tak, tak, tak! I proszę bardzo, brawa. No klaskać, kurczę. A, jesteście? Żeby nawet nie klaskać, to wiecie, chamstwo w kraju. Żartuję. Chamstwo na YouTubie. Żartuję. Jesteście zarąbiści.
No dobra, skończymy na tym. Dobra. Dobra, chyba tyle. No, w tym odcinku. Jeszcze się pobawimy królikiem. No dobra, naprawdę tyle. Dziękuję za uwagę. No więc do usłyszenia w kolejnej części. Nara, siema. Co by tu do usłyszenia dalej. Ciao. A nieważne, nara.